Cześć! W niewielkich kuchniach potrzebne są rozwiązania, które pozwolą maksymalnie wykorzystać przestrzeń. W odpowiedzi na wezwanie marki Tefal i jej pomysłowe patenty, które umożliwiają między innymi wszechstronne gotowanie i sprytne przechowywanie naczyń, pokażemy dzisiaj kilka pomysłów na kuchenne organizery, które świetnie zagospodarują cenne miejsce w kuchni. Mamy też dla Was konkurs z ciekawymi nagrodami, o którym powiemy na końcu filmu. Zobaczcie!
Przyprawy to obowiązkowy element każdej kuchni. Pokażę Wam dzisiaj, jak wykonać praktyczny, drewniany i do tego obrotowy stojak na przyprawy. Przed przystąpieniem do pracy zamówiłam na wymiar dwa boki ze sklejki. Zaczynam od zrobienia w każdym z nich otworu. Następnie odcinam kawałek kantówki i ją szlifuję. Szlifuję również kawałek deski, która utworzy podstawę przyprawnika. Wszystkie drewniane elementy pokrywam bejcą, a kiedy wyschną, olejuję je. Teraz do deski przymocowuję boki, a do kantówki pokrywki od słoiczków. Kantówkę umieszczam pomiędzy gotowymi bokami i przykręcam słoiczki. Przyprawnik w takiej formie prezentuje się bardzo ciekawie, a do tego sprawia, że wszystkie potrzebne przyprawy mamy pod ręką. Od dzisiaj koniec z walając mi się torebkami oraz solą zagubioną gdzieś na dnie szuflady.
Świeże zioła w domu to nie tylko doskonałe przyprawy do dań, ale też bardzo wartościowe wsparcie dla zdrowia. Dlatego dzisiaj postanowiłam zrobić nietypowy zielnik. Zobaczcie. Na początku docięte na wymiar kantówki szlifuję, po czym sklejam ze sobą, tworząc konstrukcję małej szklarni. Wymiary znajdziecie w opisie pod filmem. Rowki w kantówkach przygotowane są po to, aby zmieściły się tam szyby, które zamówiłam u szklarza również na potrzebny wymiar. Teraz maluję konstrukcję na biało, a kiedy wyschnie, wkładam szyby i doklejam kolejne kantówki. Następnie z czterech kantówek i szyb robię pokrywę, a z dwóch dodatkowych tworzę daszek, który może też służyć jako rączka do otwierania. Taki zielnik w formie szklarni stanie się niezwykłym miejscem na świeże zioła oraz warzywa. Jest bardzo łatwy w użyciu i nie zajmuje dużo miejsca w kuchni. Nakładamy go tylko na doniczki, a w razie potrzeby ściągamy pokrywkę. Kuchnia i wino to bardzo ciekawe połączenie. Rozpływające się w ustach potrawy zyskają jeszcze lepszy smak z dobrze dobranym trunkiem.
Dlatego postanowiłyśmy pokazać Wam proste rozwiązanie na praktyczny stojak, który będzie idealny właśnie do kuchni.
Mhm. Na początku na grubej kantówce wyznaczamy punkty, w których następnie robimy otwory o średnicy nieco większej niż szyjka butelki od wina.
Teraz całość szlifujemy, po czym malujemy na wybrany kolor. Gotowy stojak umieściłyśmy w wybranym miejscu kuchni. Teraz pozostało nam umieścić w nim butelki.
No to do dzieła.
Działamy.
Butelki staramy się ułożyć naprzemiennie, tak aby kolory wina tworzyły ciekawą kompozycję.
Tym sposobem przygotowałyśmy sobie elegancki i przyjemny kącik w kuchni.
To pomysł, który nie zabierze cennego miejsca, a dodatkowo będzie stanowił ciekawą ozdobę w kuchennym wnętrzu.
Nawet w najmniejszej kuchni nie może zabraknąć kącika z kawą. Najlepiej jak nasz ulubiony napój znajduje się na wyciągnięcie dłoni, aby uniknąć szperania w szufladzie. Pokażę Wam na to sprytny patent. Oglądajcie. Na początku odmierzam długość szafki. W moim przypadku jest to dwadzieścia sześć centymetrów. Następnie na ten wymiar docinam profil P C V H. Obcięte końcówki czyszczę, aby były gładkie. Teraz na szerokość kapsułki z kawą przyklejam profile jeden obok drugiego. Przyklejam ich tyle, ile chcę mieć miejsca na moją kawę. Na koniec wkładam kapsułki i gotowe. Jak widzicie, naprawdę małym kosztem i do tego dosłownie w kilka minut możecie skonstruować taki oto organizer na kapsułki z kawą. Jest bardzo przydatny i wygląda interesująco.
Mała szafka wcale nie musi oznaczać wielkiego bałaganu. Nawet jeżeli artystyczny nieład jest Wam bliski, podobnie jak mi, to taka szafka wcale nie musi wyglądać, jakby przeszło przez nią tornado. Wystarczy zrobić lekką rewolucję. Zobaczcie. Na początku wyciągam z szafki półkę, po czym ją skracam i zwężam. Dzięki temu mogę zamocować szyny, aby półka mogła się wysuwać, co znacznie ułatwi mi wydobywanie naczyń. Kolejnym elementem jest druga półka, ale z racji, że nie mogę wyciągnąć dolnej płyty, zrobiłam ją ze sklejki i elementu, który został mi z poprzedniej przeróbki. I teraz kilka kolejnych patentów na drzwiczkach. Z jednej strony umieściłam reling oraz podpórkę, co daje mi ciekawe miejsce do przechowywania desek do krojenia. Z drugiej zaś strony przymocowałam metalową płytkę, a na niej takie metalowe przyprawniki z magnesem, które też są świetnym sposobem na przechowywanie różnych przypraw pod ręką. Zmieniło się też wnętrze szafki. Tutaj wybrałam sprytne rozwiązanie zestawu garnków Tefal Ingenio z łatwo zakładanym i zdejmowanym uchwytem. Dzięki czemu garnki i patelnie mogę układać tak, że oszczędzam w szafce sporo miejsca. W ten sposób nie mam już problemu z rączkami, które nigdy nie mieściły mi się w żadnej półce. Na koniec jeszcze sprawa przykrywek. Te też znalazły swoje miejsce tuż pod przyprawnikami, gdzie zostało mi trochę wolnej przestrzeni. Przymocowałam trzy wieszaczki, a na nich umieściłam przykrywki. Sprytne, prawda? Teraz śmiało mogę powiedzieć, że przestrzeń została sprytnie wykorzystana. W dużych, pojemnych szafkach łatwo o bałagan, a dzięki tym kilku rozwiązaniom widzicie, że teraz porządek można utrzymać bez problemu. Nasza kuchnia została już sprytnie odmieniona, pora więc na odpoczynek i coś do jedzenia. Ale najpierw konkurs. Mamy dla Was do wygrania trzy zestawy praktycznych garnków Tefal Ingenio. Aby je otrzymać, napiszcie w komentarzu pod filmem, jaką ulubioną potrawę przygotowalibyście w zestawie takich sprytnych garnków. Trzy najciekawsze odpowiedzi nagrodzimy. Powodzenia!